Nakryłem świętego Mikołaja.
Na czym?
Na tym, jak podkładał prezent pod moją choinkę. Jak się obudziłem o 9 rano, to miałem jeszcze zmrużone oczy trochę i zobaczyłem Mikołaja.
Won't you believe in this? Won't you believe in this?
To co powiecie dorosłym, żeby uwierzyli w Mikołaja?
Że dostaną prezenty, jak uwierzą.
Tak? Tak, jak wierzą, to dostają prezenty, tak? A wy wierzycie?
Tak.
Że jest prawdziwy Mikołaj?
Tak.
Tak? Tak. Piszecie list do świętego Mikołaja?
Tak.
A jak wygląda Mikołaj?
Białą ma brodę. Czerwone ubranie.
A czym jeździ święty Mikołaj?
Saniami?
I czekasz dzisiaj na niego, tak?
Tak.
Co jest dowodem na to, że Mikołaj istnieje?
Ostatnio mieliśmy to na historii, ale zapomniałem już. Biskupem był.
A gdzie mieszka Mikołaj?
Na Antarktydzie.
Opowiecie nam o jakimś wspomnieniu związanym ze świętym Mikołajem?
Może są jakieś różne prezenty. Prezenty, choinka i dużo szczęścia.
Won't you believe in this? Won't you believe in this? Won't you believe in this? Won't you believe in this?
A może zapytamy teraz dorosłych, czy Mikołaj istnieje?
No wiesz, jak pytasz mnie, skąd się bierze biżuteria z apartu, to ja ci zawsze powiem, że od Mikołaja.
Oczywiście, że istnieje, tak.
Najlepsze prezenty od Mikołaja to te w małych opakowaniach. <laughs>
Jakie jest najlepsze wspomnienie i z kiedy ono jest?
W sumie najlepsze wspomnienie ze świętym Mikołajem to było wtedy, kiedy się mu pomagało i kiedy się było tym elfem. Chyba to była najprzyjemniejsza praca z Mikołajem. <laughs>
Czyli najlepiej być pomocnikiem.
Tak, i sprawiać radość innym.
Life of your dreams. This world is full of
Cieszę i dziękuję, panie prezesie, że pan przywitał świętego Mikołaja.
houses.
To ja, kochane dzieci! To ja, święty Mikołaj!
Rooftops. Don't forget to leave out cookies and
Miło zawsze być w rekordzie.
Just dream big and open your eyes. Live the life of your dreams, make it real. Imagination makes it worth your while.
Dzień, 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 brawo, brawo, brawo dla rekordu. A jak myślicie, kochane dzieci, czy Mikołaj może zapala gwiazdy na niebie? Tak. A może Mikołaj maluje kwiaty na oknach? A może Mikołaj opowiada dzieciom bajki? A czy Mikołaj przynosi podarki? Oczywiście.
Live the life of your dreams, make it real. Imagination makes it worth your while.
Obdzielam podarkami dzieci jakie? Grzeczne! A!
Makes it worth your while. Live the life of your dreams, make it real. Imagination makes it worth your while.